Verse fifteen.
Rzymian czternaście piętnaście.
But if your Israelite brother is grieved by your food, the Greek word here for food is broma, comes from the Hebrew word okel.
Jeśli twój brat Izraelita trapi się z powodu pokarmu, greckie tłumaczenie słowa pokarm tutaj to broma i pochodzi z hebrajskiego słowa okel.
And Glenn, where do you think you'd find the, um, the word broma in the Septuagint or the Hebrew word okel, its equivalent?
I jak myślicie, gdzie znajdujemy te słowo? Greckie broma w Septuagincie to hebrajski odpowiednik tego słowa okel i znajdujemy to nie gdzie indziej, jak tylko w Księdze Kapłańskiej jedenaście, werset trzydzieści cztery, który mówi o czystych pokarmach i to występuje w Torze.
No other place than Leviticus chapter eleven, verse thirty-four, where it's talking about clean meat, and it's the only occurrence in Torah, and it says this, of all meat which may be eaten.
Mamy tu, gdzie jest napisane każdy pokarm, który się spożywa.
So the context of verse fifteen is Leviticus, clean meat that may be eaten.
Zatem kontekst Rzymian czternaście piętnaście jest taki sam jak w Księdze Kapłańskiej jedenaście, czyli mówi o czystych pokarmach, które mogą być jedzone.
This is huge.
To jest ogromnie ważne.
I hope you guys are getting this. This is very profound because many family members are gonna come up and say, oh, you can eat anything.
Mam nadzieję, że rozumiecie to, bo to jest bardzo dogłębne, gdyż wielu przychodzi i mówi, że możemy jeść wszystko, ale my pokazujemy ci w tekście, w słowie.
We are showing you textual manuscript, not my opinion,
To nie jest moja opinia, ale solidna, jednoznaczna, wyraźna ewidencja w tekście.
but solid, un, I mean, you, unequivocal evidence in the text by the language that Paul is saying here, no, I am not abrogating the food laws.
Językiem, którym Paweł przemawia. Nie, ja nie unieważniam praw pokarmowych. Nie przynoś swojego pogańskiego, brudnego myślenia tutaj.
Do not bring your pagan, filthy mind into this. I am trying to set you free in community.
Ja próbuję cię uwolnić w naszej społeczności, bo do nas wszystkich należy, by zachowywać przykazanie Jahwe.
We are all about keeping Yahweh's commandments. Yahweh doesn't change, no shadow of shifting.
Jahwe się nie zmienia, On jest bez cienia jakichkolwiek zmian.
You shifty little gits trying to bring in your filth, right?
Nie zmieniajcie Jego słowa, by wprowadzać swój brud.
No, we've got to stay righteous and holy in our temples.
Nie, musimy pozostać sprawiedliwi i święci w naszym ciele, świątyni.
So let's continue on.
Zatem idźmy dalej.
Now, he goes on to say in verse fifteen, but if your Israelite brother is grieved by your food, broma or okel, Leviticus eleven, verse thirty-four,
I mówi Paweł w wersecie piętnaście. Jeśli twój brat Izraelita trapi się z powodu pokarmu broma albo okel, Księga Kapłańska jedenaście trzydzieści cztery, nie zatracaj przez swój pokarm tego, za którego umarł Chrystus.
destroy him with your food choices for which Messiah died.
Więc niech wasze dobro nie będzie powodem do bluźnierstwa.
Let not then your good be spoken evil of. For the kingdom of Yahweh, it's not about food and drink, but it's about righteousness, it's about peace, it's about joy, it's about being in the Holy Spirit, isn't it?
Albowiem Królestwo Boże to nie pokarm i napój, lecz sprawiedliwość i pokój i radość w Duchu Świętym. Prawda?
That's what we're to be about.
Tym powinno być. Bo kto w tym służy Chrystusowi,
For he, for who then he in who these choices serves Messiah is acceptable to Yahweh and approved of men.
jest miły Bogu i przyjemny ludziom. Werset dziewiętnaście.
Verse nineteen. Let us therefore, therefore follow after the things that make for shalom and things which we may edify one another.
Dążmy więc do tego, co służy pokojowi i wzajemnemu zbudowaniu. Rzeczy, którymi możemy budować jeden drugiego. Dla pokarmu nie niszcz dzieła Bożego.
For food choices will not destroy the work of Yahweh.
Wszystko wprawdzie jest czyste, ale staje się złem dla człowieka, który przez jedzenie daje zgorszenie.
All things indeed are pure, but it is evil for that man who eats so as to cause a stumbling.
In the Greek text, all things indeed are pure, pas men kathros, all things are pure.
Grecki tekst do wszystko wprawdzie jest czyste, pas men kataros, wszystko jest czyste, i to jest zwykle czytane mocno w złym kontekście.
And of course, this is usually ripped way out of context, isn't it? Many translators, the N I V and the N L T, don't help by slyly slipping in food into their translations, and it's actually not there in the text.
Parę tłumaczeń wkłada tu słowo jedzenie do tekstu, którego to słowa tam właściwie nie ma.
We need to stick to a limited application of these texts to what actually is being stated.
Musimy się trzymać dokładnie tekstu, tak jak jest w oryginale. Kiedy widzimy, co właściwie stoi w oryginale, nigdy nie wpadniemy w te pogańskie pomysły, którymi nas karmiono, bo nie trzymano się tekstu.
And when we see what actually is being stated, we'll never end up with these pagan ideas that we were taught in our childhood, because we didn't stick to the text. We were more interested in bringing our culture into the church than rather than kicking the ch- culture out.
Byliśmy bardziej zainteresowani przyniesieniem naszych zwyczajów do Kościoła, zamiast wykopać te wszystkie zwyczaje, pozbyć się ich, a co powinniśmy robić, to przenosić biblijne zwyczaje, zwyczaje do tych zewnętrznych, zgniłych, które są chore i pokręcone i nie powinny mieć nic wspólnego z naszą wiarą.
And that's what we should have been doing. This is a sick and twisted culture, and it shouldn't have anything to do with our faith. Don't bring the culture into the faith. Do like the brother did and go and be the culture to the culture, a biblical culture to that rotten culture.
Nie przynośmy tych zwyczajów do naszej wiary, a raczej przenośmy to, co mamy w naszej wierze, do tamtej kultury.
That's what we're supposed to be doing.
To powinniśmy robić.
Brothers and sisters in the faith, we're to go out there and do the culture on them.
Bracia i siostry w wierze, my jesteśmy tymi, którzy powinni iść tam i przenosić nasze biblijne zwyczaje w ten zewnętrzny świat.
You want a bit of culture on you, right? That's what it's all about.
Nasze biblijne zwyczaje, prawda?
It's exciting.
To jest ekscytujące i musimy trzymać się ściśle tego, co właściwie jest w piśmie, w oryginałach, a nie podążać za frazami, które są dodane i patrzeć ogólnikowo.
We need to stick to the limited application of what actually is being stated rather than inventing words and phrases with a broad brushstroke, because the next thing you know, you'll be tripping all over the pig slop.
Tylko badajmy, by następnym razem nie potknąć się na resztkach dla świń.